Witam Państwa. Chciałbym w tym odcinku omówić ciemną materię. To jest temat, który Państwo na pewno znają, wielokrotnie się pojawiał i w ogłoszeniach prasowych, że istnieje pewien <clears throat> nieznany rodzaj materii, który jest, wypełnia nasz wszechświat, którego jest zresztą znacznie więcej niż tego, co znamy, czyli gwiazd, galaktyk, gazu międzygalaktycznego. I chciałbym omówić, jakie są obecnie propozycje, czym taka ciemna materia może być. Początek takiego, tej całej historii to jest dziewięćset trzydziesty trzeci rok, gdzie Fritz Zwicky, to jest szwajcarski astronom pracujący w Stanach Zjednoczonych, zauważył, że w bardzo wielu galaktykach prędkość, gromadach galaktyk, prędkość galaktyk na brzegu, którą można oszacować chociażby z przesunięcia ku czerwieni, że prędkość galaktyk na brzegu jest większa niż by wynikało z oddziaływania tych galaktyk z resztą galaktyk znajdujących się w środku. Jest taki dość prosty wzór, który można wyprowadzić, jak powinna spadać prędkość galaktyk w odległości poza tą główną masą, która jest zawarta w gromadzie galaktyk, i to wydawało się, że te galaktyki na obrzeżu są zbyt szybkie. I on zaproponował, że istnieje jakaś ciemna materia, coś co nazwał ciemną materią, która wypełnia te galaktyki, nie jest widoczna, ale powoduje ten dodatkowy, dodatkową prędkość tych galaktyk na obrzeżu. I to nie zostało specjalnie przyjęte pozytywnie przez społeczność astronomów. Uważano, że to prawdopodobnie się da wyjaśnić w jakiś inny sposób. I, i w latach siedemdziesiątych, na początku lat siedemdziesiątych Vera Rubin ze swoim zespołem, ona zaobserwowała, że w galaktyce Andromedy, czyli tej największej galaktyce w naszym, naszej grupie lokalnej, my zresztą dążymy do galaktyki Andromedy jako, jako nasza mleczna droga i za jakieś pięć miliardów lat stopimy się z galaktyką Andromedy. Ona jest zresztą znacznie większa niż, niż my. Tam jest wielka czarna dziura w środku. W każdym razie ta galaktyka Andromedy jest taką największą galaktyką w naszej grupie lokalnej i ona, obserwując gwiazdy w tej galaktyce, zaobserwowały, że również gwiazdy na obrzeżu, ich prędkość jest większa ze, z takiego zliczania e, masy w środku tejże galaktyki Andromedy, <clears throat> czyli z gwiazd widzialnych.
Co znowu było jak gdyby wskazówką, że istnieje pewna dodatkowa masa wewnątrz galaktyk, która powoduje, że ta prędkość tych gwiazd na, na brzegu nie zachowuje się tak, jakbyśmy się spodziewali, gdyby cała masa była w, w widzialnych obiektach typu gwiazdy w, w, i gaz międzygalaktyczny. To również astronomowie nie przyjęli tego jakoś powszechnie, że to jest propozycja, która, która, która być może jest prawdziwa, że, że jest jakaś ciemna materia w galaktykach. Natomiast obecnie mamy jeszcze inne potwierdzenia, mianowicie chociażby obserwacje prędkości gwiazd w naszej galaktyce, bardzo dokładne, w tym naszego Słońca, w, nasz, w obrocie wokół centrum galaktyki. Prawda, dwieście dwadzieścia milionów lat zajmuje naszemu Słońcu obieg naszej galaktyki. Prędkość gazu, głównie wodoru, który się teraz bardzo dobrze mierzy, daleko poza widzialną częścią galaktyk, również wskazuje, że obrót tego gazu jest zbyt szybki w stosunku do tego, co powinno być, gdyby cała masa była umieszczona wewnątrz, w widzialnych obiektach galaktyki. Było niedawno bardzo spektakularny ob-, obiekt, mianowicie zderzenie dwóch galaktyk, dwóch gromad galaktyk, tak zwany bullet cluster, czyli gromada pocisk, w którym dwie galaktyki przeszły przez siebie i można było obserwować również wodór w tych, w tym, w, przy tym zderzeniu i on zdecydowanie wykraczał poza to, co wynikało z widzialnych, z widzialnej części galaktyk, które się zderzyły. Mianowicie te widzialne części jak gdyby odczuwały pewne tarcie, oddziaływanie, a ten wodór, który był uniesiony przez tą ciemną materię, już nie miał tego tarcia, więc on przeszedł szybciej. Także to jest taka, takie zdjęcie dość, dość, dość spektakularne. Również w obrazie promieniowania tła można pośrednio, ponieważ te fotony, które do nas leciały, on im zajęło to czternaście miliardów lat, one przeleciały przez cały obserwowalny wszechświat, więc z ich obrazu można wydobyć również stosunek pośrednio, stosunek e, widzialnej materii do ciemnej materii, do ciemnej energii, o której, której poświęcę w ogóle osobny odcinek. I wychodzi z tego, że tej ciemnej energii e, jest prawie sześćdziesiąt siedem procent, więc zdominowani jesteśmy nawet nie przez ciemną materię, tylko przez ciemną energię, która nie do końca wiadomo czym jest. Jest mniej więcej dwadzieścia osiem procent ciemnej materii, która nie wiemy czym jest, ale jest materią, czyli jest jakimś rodzajem wolnych cząstek i tylko pięć procent materii, którą znamy, czyli protony, neutrony, czyli gwiazdy, galaktyki, gromady galaktyk.
I nadal nie wiadomo, co tworzy ciemną materię. Jak już było potwierdzone, że ona istnieje, oczywiście to było pytanie do teorii cząstek elementarnych, czy ona coś takiego może wy- wytłumaczyć, coś, co nie świeci, a jednocześnie jest tego tak dużo. Co to może być w ogóle? I e, próbowano e, jak gdyby zaproponować to, co już wiemy, na przykład, że małe czarne dziury, że jest ich tak dużo, że one tworzą ciemną materię, a nie są widoczne. Próbowano również, e, zapro-, znaczy proponowano również neutrina, że ponieważ już wiadomo było, że one mają masę, już dzisiaj wiemy, że one bardzo małą, ale masę mają, żeby ich było tyle, żeby one były ciemną materią. Zaproponowano neutrina tak zwane sterylne, czyli dodatkowe. Żadna z tych propozycji nie odpowiada temu, co tak naprawdę obserwujemy pośrednio przez te krzywe rotacji galaktyk, to nie, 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 nie wytłumaczyły one. W związku z tym pozostała tak naprawdę propozycja, że są to nowe cząstki, czyli są to cząstki spoza modelu standardowego. Otóż e, ba-, pierwszym takim, takim najbardziej popularnym w pewnym momencie, e, pro-, popularną propozycją były tak zwane aksjony. To są bardzo lekkie cząstki o bardzo słabych oddziaływaniach i, i w związku z tym trudne do wykrycia. Ja zresztą biorę udział w eksperymencie w CERNie w Genewie, który próbuje odkryć aksjony poprzez ich oddziaływanie z fotonami. To jest taki eksperyment, w którym mamy, powiedzmy, bardzo silny laser w, i ten laser jest we wnęce rezonansowej, w związku z tym jest tam bardzo dużo fotonów i liczymy na to, że któryś foton wyprodukuje aksjon, czyli zamieni się w aksjon, jest w silnym polu magnetycznym. Ten aksjon przeleci na drugą stronę takiego, takiej, takiej ściany i po drugiej stronie jest taki sam magnes, zresztą magnes, który jest używany w L H C w akceleratorze na dole sto metrów niżej, bo to wszystko się dzieje oczywiście na powierzchni. I że tam aksjon się zamieni z powrotem w foton i zobaczymy ten foton. Na razie nie widzieliśmy. Było kilka takich propozycji, ja również, więc ten, ten eksperyment próbuje odkryć aksjony. Są różne propozycje cząstek o masie mniej więcej równej masie protonu. Te aksjony mają, przypuszczam, hipotetyczne aksjony, mają masę dużo mniejszą niż nawet neutrina. Były dużo propozycji, ale na razie całkowicie bez sukcesu. Znaczy te propozycje nie wytłumaczyły istnienia czy obecności ciemnej materii. Próbowano je znaleźć w bardzo wielu eksperymentach. To się nie udało. Również podziemnych eksperymentach neutrinowych, równolegle neutrinowych, to się nie udało.
Więc tutaj chciałbym opisać propozycję, którą, którą stworzyliśmy razem z, z moim przyjacielem, dyrektorem Instytutu Maxa Plancka w Poczdamie, innego kandydata, który wynika z bardzo specjalnej teorii. Ten kandydat to, to jest cząstka, która w tej teorii nazywa się gravitino i to są cząstki miliard miliardów razy cięższe niż proton. To są ekstremalnie ciężkie. One mają właśnie tą, sugerujemy, że one mają masę Plancka, czyli wtedy, kiedy grawitacja staje się równie silna jak inne oddziaływania. W związku z tym ona jest, taka cząstka jest niemożliwa do wyprodukowania w jakimkolwiek eksperymencie akceleratorowym. Otóż natomiast ona może być odkryta w eksperymentach na przykład neutrinowych, ponieważ ona jest obecna wokół nas, bo wiemy, że ciemna materia istnieje. I teraz historia zaczęła się, tej propozycji, zaczęła się w latach osiemdziesiątych, gdy powstała tak zwana N równa się osiem supergrawitacja, bardzo specjalna teoria łącząca teorię grawitacji z teorią cząstek elementarnych. I ponieważ wokół nas nie ma supersymetrii, więc wiemy, że to nie może być teoria otaczającego nas świata, ale ma ona bardzo specjalne własności. I te specjalne własności jest bardzo specjalny skład cząstek, to jest teoria kwantowa, w związku z tym ona łączy kwantową grawitację z kwantową teorią cząstek elementarnych. I w niej są, ona jest bardzo ściśle określona, w niej nie można nic zmienić. Tam jest jeden grawiton o spinie dwa, osiem grawitin, stąd nazwa N równa się osiem, supergrawitacja. osiem grawitin o spinie trzy drugie, jest dwadzieścia osiem cząstek o spinie jeden, pięćdziesiąt sześć cząstek o spinie jedna druga i siedemdziesiąt cząstek o spinie zero. To jest ustalony skład cząstek. I teraz Murray Gell-Mann, człowiek, który zaproponował kwarki w latach sześćdziesiątych, to wizjoner w ogóle fizyki, Murray Gell-Mann w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, zauważył, jak ta teoria powstała pod koniec lat siedemdziesiątych, że te pięćdziesiąt sześć cząstek o spinie jedna druga, które ta teoria przewiduje, to osiem jest związanych z grawitinami, a zostaje czterdzieści osiem fermionów. A że czterdzieści osiem odpowiada sześciu kwarkom w trzech kolorach i sześciu leptonom. Chciałbym podkreślić, że to on to zrobił, tą obserwację wtedy, kiedy nie, kiedy nie wszystkie kwarki i nie wszystkie leptony były znane. Także to było przewidywanie, ile ich jest. No, niestety w tym czasie To wiedziano jedynie, że liczba kwarków musi być równa liczbie leptonów, że ta liczba musi być parzysta i koniec. Natomiast może być cztery, może być sześć, może być osiem, może być dwadzieścia sześć. Żadna teoria nie przewidywała, jaka to parzysta liczba odpowiada liczbie kwarków i leptonów. On powiedział, że jeżeli n równa się osiem, supergrawitacja jest teorią, która odpowiada naszemu światu, to powinno być sześć kwarków i sześć leptonów. I ta, to przewidywanie do dzisiaj jest ważne. Otóż mówimy o początku lat osiemdziesiątych, czyli ponad czterdzieści lat temu. Dziś, do dzisiaj powstały nowe akceleratory, które próbowały znaleźć nowe cząstki. Energie są radykalnie wyższe niż które mogło, można było osiągnąć w tamtych czasach i nadal liczba kwarków i liczba leptonów jest sześć. Także to zaczyna być zastanawiające, czy to nie jest coś na rzeczy, że ta teoria przewiduje dokładnie sześć, a nie więcej. Gdyby akcelerator L H C znalazł jakikolwiek nowy fermion o spinie jedna druga, cała teoria by ległaby w gruzach, ponieważ ona przewiduje sześć i nie ani więcej, ani mniej. Do dzisiaj nie znaleziono żadnego takiego, e, takiego fermionu. Otóż Gell-Mann zauważył, że choć teoria ta przewiduje e, nowe, te, te sześć kwarków i sześć leptonów, to jeżeli w ramach tej teorii obliczy się ich ładunek elektryczny, to on się nie zgadza z obserwacjami. To znaczy elektron ma zamiast minus jeden, co wszyscy wiemy ze szkoły, ma minus pięć szóstych. Neutrino, które z samej nazwy jest neutralne, czyli nie powinno mieć ładunku, ma jedną szóstą. Wszystko jest poprzesuwane o jedną szóstą. I to spowodowało, on stwierdził, że tego się nie da poprawić w ramach teorii grup. Również Herman Nicolai, ten mój przyjaciel, z którym, z którym pracuję, on zajął się tym wtedy i powiedział, że rzeczywiście nie da się tego poprawić i wszyscy o tym zapomnieli, o tej, o tej propozycji i o tej teorii. Natomiast w kilka lat temu wróciliśmy do tego pomysłu, ponieważ również mnie jako, no, jako, jako, jako fizyka niezwykle zastanawiało, dlaczego ta liczba jest sześć, a nie właśnie osiem, czy dziesięć, czy dwanaście i czy istnieje jakiś sposób przewidzenia tego, czy wytłumaczenia, że jest dokładnie sześć. I okazało się, jak wróciliśmy do tej teorii sprzed czterdziestu lat, że istnieje możliwość bardzo naturalnej <clears throat> korekty ładunku ele- tego elektrycznego i wszystkie ładunki wskoczyły na swoje miejsce. To znaczy elektron ma minus jeden, neutrino ma zero, kwark U ma plus dwie trzecie, kwark D ma minus jedna trzecia.
I to nas niezwykle, oczywiście napisaliśmy pracę na ten temat, i to nas niezwykle podekscytowało. Natomiast zauważyliśmy, że ta korekta również powoduje, że gravitina, czyli, czyli te cząstki o spinie trzy drugie, które zwykle są zakładane w jakiejkolwiek teorii jako nie mające ładunku, nagle zaczynają mieć ładunek elektryczny. Co więcej, one są bardzo ciężkie i co jeszcze więcej, nie mają się na co rozpaść. Czyli powiedzieliśmy sobie, no zaraz, jeżeli to jest cząstka, która powstała w erze Plancka, w bardzo wczesnym wszechświecie, nie ma się na co rozpaść, to powinna być ciemną materią. Tylko dlaczego ona ma ładunek? Przecież ciemna materia, sama nazwa wskazuje, że nie powinna mieć ładunku, bo inaczej niebo by nam świeciło. Ale okazało się, że jeżeli one są tak bardzo ciężkie, to ponieważ znamy gęstość ciemnej materii w przybliżeniu w naszej galaktyce, to jak podzielimy przez bardzo ciężką, przez bardzo wielką masę tych grawitin, okazuje się, że ich jest niezwykle mało. Jest ich mniej niż jedno gravitino w naszym otoczeniu na tysiąc kilometrów sześciennych przestrzeni kosmicznej. W związku z tym tak mała gęstość powoduje, że nawet jeżeli mają ładunek, to nie są widoczne. To nie, nie będą świecić, niebo nie będzie świecić z ich powodu. Natomiast i prawdopodobieństwo anihilacji grawitina z antygrawitinem jest praktycznie równe zero, w związku z tym to jest nasz kandydat na ciemną materię. Ale pytamy, czy to się da odkryć, ponieważ one są tak ciężkie, to nie da się ich wyprodukować. Natomiast jeżeli mają ładunek, to one, policzyliśmy, że one, mając tak wielką masę, taka cząstka po prostu nawet przejdzie przez Ziemię całą, jonizując po drodze i wzbudzając atomy, tracąc trochę energii po drodze, ale dla niej te dwanaście tysięcy kilometrów jonizacji to jest nic. Ona ma tak wielką energię, mimo że jest powolna stosunkowo, że ona może jonizować i wyjść z drugiej strony. I wtedy wpadliśmy na pomysł, że być może eksperymenty neutrinowe, eksperymenty neutrinowe do badania neutrin są zawsze w głębokich kopalniach, bardzo głęboko pod ziemią, żeby nie zakłócały tego pomiaru żadne miony, które są produkowane w atmosferze, żadne inne cząstki. Natomiast neutrina przechodzą też przez Ziemię bez żadnego problemu i w związku z tym te eksperymenty neutrinowe się umieszcza głęboko pod ziemią, czy w Gran Sasso koło Rzymu, to dwa kilometry pod szczytem góry, czy w Stanach Zjednoczonych w głębokich kopalniach.
Czy w Kanadzie S N O i tak dalej, czy w Japonii również Kamiokande i Super Kamiokande. Otóż my wymyśliliśmy, że jeżeli te eksperymenty są, one są, prawda, jest jakiś, jakaś, jakiś, jakiś olej albo argon w środku i to jest obłożone fotopowielaczami, które czekają na jakiś błysk, to może jak ta nasza cząstka będzie przechodzić, to da się wykryć nasze, nasze, nasze gravitina. I okazuje się, że w najbliższym czasie ruszą dwa eksperymenty. Jeden w Chinach, nazywa się Juno, a drugi trochę później, w następnym roku prawdopodobnie Dun w Stanach Zjednoczonych, które właśnie są budowane dla celów badania neutrin oczywiście, no niestety nie dla celów naszych gravitin. I ten eksperyment w Chinach to będzie, to jest, to jest już zbudowana taka kula o średnicy ponad trzydzieści pięć metrów, w której ma być olej, dwadzieścia tysięcy ton oleju, obłożone to fotopowielaczami i to ma czekać na, na akurat na antyneutrina w budowanych obecnie elektrowniach jądrowych blisko tego miejsca, na południu Chin. Dwie elektrownie jądrowe, ponieważ elektrownie jądrowe są gigantycznym źródłem antyneutrin. Taka średnia elektrownia jądrowa produkuje tysiąc miliardów miliardów antyneutrin na sekundę. I de facto no, około dziesięć procent energii z rozpadów czy z reakcji jądrowych unoszą antyneutrina, które oczywiście lecą sobie, wylatują tam w Australii czy, czy w Chile. One lecą w każdą sobie stronę, e, przelatują przez Ziemię. Na, i, natomiast ponieważ jest ich tak dużo, to w bardzo dużej kuli istnieje duże prawdopodobieństwo, że co jakiś czas, nie wiem, kilka razy dziennie zobaczymy błysk od antyneutrina. No więc my coś takiego zaproponowaliśmy w pracy e, niedawnej, którą, którą teraz drugą napisaliśmy, żeby w tym eksperymencie również szukano cząstek, które wolno przechodzą przez ten olej i produkują e, fotony. Inną propozycją jest ta eksperyment, ten eksperyment Dun, czyli tam Deep Underground Neutrino Experiment w Stanach Zjednoczonych, który z kolei jest czuły na neutrina z, z Chicago, z, z Fermilabu, i on jest z kolei jeszcze większy, tam jest siedemdziesiąt tysięcy ton ciekłego argonu ma być. To ogromny eksperyment, więc też proponujemy, żeby ten eksperyment, jak już ruszy, szukał naszych cząstek. Także ta propozycja, bardzo czekam na wyniki tych eksperymentów, bo być może to jest ta ciemna materia, której wszyscy szukają. Bardzo na to liczę. Dziękuję bardzo.